Dłoń. I w górę sięgamy. A teraz się pochylamy. W górę, w górę, w górę. W dół, w dół, w dół. W górę, w górę i w dół. W górę, w górę, w dół i w dół. Skaczemy, skaczemy i już.
Gimnastyka, gimnastyka.
Gimnastyka.
O, tak, jeszcze, jeszcze.
Tak, jeszcze, jeszcze. Jeszcze.
To jest Tereska. Chce nam coś pokazać.
We were playing throwing.
Rzucanie.
Daniel threw the ball to me and I
Daniel rzuca piłkę do Tereski, a ona rzuca do Daniela.
threw it back, but this time between his legs.
Chłopiec odwraca się tyłem i rzuca piłkę między nogami.
I had to go.
Tereska próbuje rzucić tak samo jak Daniel, ale jej się nie udaje.
Didn't go very far. Daniel tried to
Teraz Daniel rzuca wielką piłkę w kropki.
the ball through his legs.
Chyba rzucił trochę za słabo.
It didn't go very far. I had to go. We threw an orange balloon.
A teraz dzieci bawią się pomarańczowym balonem i malutką fioletową piłeczką.
Then we remembered Barney.
A to jest Bernie, pies Tereski.
He loves
Bardzo lubi, kiedy mu się rzuca patyki.
throwing for him. We threw the sticks very far for Barney,
Dzieci rzucają patyki, a on przynosi je z powrotem.
but he kept bringing them back.
To się nazywa aportowanie.
Then we threw some sticks in the pond, and we threw the duck in the pond, and it made
Daniel wrzuca patyki do wody, a Tereska chce wrzucić do wody żółtą plastikową kaczuszkę. Kiedy coś wpada do wody, słychać plusk.
it was so funny we ourselves on the grass.
Teraz dzieci bawią się w przewracanie i turlanie po trawie. To bardzo śmieszna zabawa.
We were playing throwing.
Pa, pa!
Pa, pa! O, o, jeszcze, jeszcze!
Jeszcze, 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 jeszcze!
<laughs>